Cześć! Przeglądanie i przypisywanie indeksów E R P realizuje jedna z funkcjonalności MacroSolid. Wystarczy wywołać okno bazy, przefiltrować, posortować ją, wyszukać komponent, a następnie przypisać do pliku lub bryły modelu trzy D C A D. Przypisanie będzie odbywało się zawsze do zaznaczonego wiersza tabeli B O M. Nazwa zostanie skopiowana do właściwości przeznaczonej na opis, a indeks do właściwości przeznaczonej na indeks E R P. Jestem przekonany, że w Twojej firmie oprogramowanie do zarządzania gospodarką towarową i materiałową, oprogramowanie obsługujące planowanie zakupów posiada eksport stanu magazynu do pliku C S V. Jeżeli eksport ten może być realizowany automatycznie, cyklicznie, w jedną wskazaną lokalizację, to jest naprawdę super, ponieważ konstruktor będzie miał aktualny podgląd towarów, materiałów, będzie mógł przypisywać do elementów handlowych indeksy bazujące na aktualnym stanie magazynu. Wejdź do ustawień MacroSolid, opcje E R P i zakładka Integracja poprzez C S V. Włącz checkboxa Twój E R P i wskaż plik C S V. Funkcjonalność zaprojektowaliśmy tak, aby działała z każdym eksportem do pliku C S V, stąd dodatkowo należy przypisać odpowiednie kolumny tak, aby nasz eksporter wiedział, gdzie znajduje się nazwa, indeksy, typ komponentu, jednostki miar, a nawet ilości i aktualny stan magazynowy. Michał Karpiuk, A D K Solid.